Zostałem wywieziony 50 km od domu z zamkniętymi oczami, bez dostępu do telefonu i internetu. I oprócz wrócenia do domu będę musiał wykonać jeszcze 3 zadania. Pierwsze zadanie to będzie wymienić się z kimś częścią ubrania, na przykład skarpetką. Drugie zadanie to będzie wypić napój ekipy. Specjalnie do tego zadania mam jedynie 10 zł przy sobie i to są jedyne pieniądze, jakie przy sobie będę miał. I trzecie, ostatnie zadanie to zrobić sobie zdjęcie z czyimś psem. I za niewykonanie każdego zadania będę musiał wykonać jedną karę z najbardziej lajkowanego komentarza pod tym filmem, więc piszcie kary w komentarzach i jak nie wykonam jakiegoś zadania, to będę musiał wykonać te kary. Zakładamy opachę i jedziemy. 50 km. Ej, musisz mnie zaprowadzić do samochodu. Nara! Zatrzymamy się na jakiejś stacji, bo mi się siku jeszcze chce. To się najbardziej boję, że do domu nie wrócę teraz. Wysadzisz mnie gdzieś w środku lasu, to już mnie porwie. A są tu ludzie jacyś chodzą, czy albo jeżdżą samochodami? A ja będę się darł, że mnie porwali. Ratunku! Porwali mnie! Pomocy! Ratunku! Po godzinie dojechaliśmy na miejsce i pora rozpocząć wyzwanie. Uwaga widzowie. Zaczynamy znowu piękną przygodę. Już kiedyś coś takiego robiłem, tylko że to było 15 km i to było dosyć proste, szybko. Godzinę wtedy mi to zajęło. Teraz jest około 50 km i zapewne zajmie mi to trochę dłużej. Musimy zacząć od tego, że muszę się wysikać, bo mi się bardzo chce sikać znowu. Jedzie jakiś pan na rowerze, to się może go zapytam, gdzie ja jestem w ogóle. Przepraszam, mam pytanie. W jakiej miejscowości się znajdujemy, jakby mógł mi pan podpowiedzieć?
Teraz.
Tak, no, tu.
Tempa.
Tempa, tak?
Tempa.
Dobra, dziękuję panu bardzo.
A gdzie pan mieszka?
W Nowym Dworze Mazowieckim.
No, to do siódemki musi pan dopalać.
Tu i w prawo, tak?
I w prawo, i w lewo później.
Dobra, dziękuję panu bardzo. Jesteśmy na wsi Tempa. Bardzo dobry znak, już wiem, gdzie jestem. Znaczy wiem, nie wiem, gdzie jestem, wiem tylko, co to za wieś. Mamy tu jakieś dwa słodkie pieski, więc pierwsze zadanie wykonujemy. Zdjęcie z psem. Zadanie wykonane. Doszedłem chyba do tego skrzyżowania, o którym mówił tamten pan. Kazał mi skręcić w lewo. Małurzyn. Wieś Małurzyn. Lewo kazał mi skręcić. Przepraszam, mam pytanie. Jakieś większe miasto tutaj. W którą stronę iść, żeby... Jest tu coś takiego? Jakieś miasteczko większe coś?
No jest Sochocin, tam.
A w stronę Nowego Dworu? Wie pani, w którą...
Nowy Dwór, no to...
W tamtą stronę będzie, tak? Dziękuję pani bardzo. Jakiś samochód, spróbujemy stopa zatrzymać. Niestety, pierwsza próba złapania stopa nieudana. Ten pierwszy pan mnie chyba wprowadził w błąd, bo powiedział, że ta miejscowość, a raczej ta wieś to Tempa. To chyba chodziło o to, że to jest Kępa. Z kilometrów przeszedłem i jeszcze taka długa droga przede mną. Na razie żywej duszy tu nie widać, tylko ciągle latają mi tu jakieś osy, pszczoły, nie wiem co to jest, na mnie siadają. Mam tylko nadzieję, że ci ludzie nie wprowadzili mnie w błąd i idę w dobrą stronę, bo już tak z kilometr przeszedłem. O, jedzie samochód. Próbujemy stopa zatrzymać, albo żeby chociaż mnie podwiózł gdzieś. Zatrzym się pan, bo ja muszę wrócić dzisiaj do domu. Proszę, proszę! Ale chociaż mam ładne widoczki. Mam teraz problem, bo jestem na takim skrzyżowaniu. Nie wiem, w którą stronę iść. Czy wyjść tam, czy iść tą drogą dalej. Jestem zgubiony. Pierwsze kłopoty. Idę szukać ludzi. Jedzie samochód, łapiemy stopa, kochani. To jest moja nadzieja, żeby się dostać gdzieś bliżej. Jedyna, jedyna nadzieja. Proszę. Proszę. Nie. Stop, stop, stop. Zasuwa tak, że się na pewno nie zatrzyma. Nie, no bez szans.
O, zatrzymuje się jakiś pan. Udało się chyba złapać. Dzień dobry. O, mam pytanie, jedzie gdzieś pan w tamtą stronę?
Do Sochocina jadę teraz.
Nie wiem do końca gdzie to, ale...
Od Sochocina pójdzie do Płońska, to może się dostać.
Dobra, super.
Telefon, nawigacja coś?
Nie mogę używać internetu w ogóle, uczciwie to robię totalnie. I takim sposobem udało mi się pokonać pierwsze kilometry, ale zdecydowanie jeszcze większa część drogi przede mną.
Lecę tam na tym przystanku sobie stań, to zawsze ktoś tam ci się zatrzyma.
Jasne. Dobra. Dobra, dziękuję panu bardzo. Udało się, jestem w jakimś mieście już. Tu widziałem sklep, idę do sklepu, zobaczyć, czy jest jakiś napój ekipy, żeby kolejne zadanie wykonać. I w ogóle ten pan dał mi dużo podpowiedzi, w którą stronę iść, jak się dostać do Nowego Dworu, do mnie do miasta, więc super. Zadanie musimy odłożyć, bo w tym sklepie żadnego napoju ekipy nie było. Niestety, ale w tym sklepie nie było napoju ekipy, więc ruszam dalej w trasę. Jestem tu teraz przy jakimś skrzyżowaniu. Samochody jeżdżą, możecie mnie nie słyszeć. Wydaje mi się, że to będzie bardzo trudne. W tym momencie jadę autobusem i nie wiem, czy mi to zaliczycie, ale już wam opowiadam, jak do tego doszło. Widzowie, nie wiem, czy trochę tego nie zwaliłem, ale jak próbowałem złapać stopa, to zatrzymał się autobus. Więc już tak pod presją wsiadłem do tego autobusu i kupiłem bilet, bo zapytałem się, czy pan mnie porzuci do Płońska i kupiłem bilet za 4,50, więc wydałem pieniądze, ale z tej dychy, którą miałem przeznaczoną na wykonanie zadania, więc teoretycznie powinno to być do zaakceptowania, co zrobiłem, bo zostaje mi jeszcze 6,50 na kupienie napoju, no ale finalnie jestem też w Płońsku, udało mi się tu dojechać już, więc już tak myślę, połowa drogi jest za mną, teraz tylko już się dostać finalnie do Nowego Dworu. Mam nadzieję, że mi to zaakceptujecie, bo wydaje mi się, że zrobiłem dobrze, tak jak miałem zrobić. Jest tu centrum handlowe i może będzie jakaś żabka, to wykonam zadanie i zrobię siku. Byłem tam w tej galerii, ale w ogóle nie było żabki, żeby kupić tego No Rusha, więc jeszcze tego zadania nie wykonałem. Nie wiem, kochani, czy w ogóle idę w dobrą stronę. Znaczy prawdopodobnie tak, bo tam idzie ekspresówka właśnie w stronę Nowego Dworu. Jezu, przyszedłem już tu ze 2 km i nie mogę w ogóle nigdzie znaleźć żabki. Żadnego sklepu tu nie ma. Zaczynają się pierwsze problemy u mnie. Już jestem strasznie mega, mega głodny. Chcę coś szybko wymyśleć. Wychodzę teraz już tu na ekspresówkę, kochani. Mam nadzieję, że to będzie już jedna z ostatnich prostych do domu. I przypominam, że 2000 łapek w górę pod tym filmem i wywożę się 100 km od domu z zamkniętymi oczami. Podnosimy poprzeczkę. Ja muszę w tamtą stronę się dostać. Stacja BP za 100 metrów. Tam jest moja nadzieja, kochani, na tej stacji. Ale sobie drogę wybrałem z jakieś chaszcze. Na bank mi to jakaś pijawka teraz wejdzie w nogę albo jakiś kleszcz. Jeszcze w szpitalu skończę, bo z połamaną nogą. Nie wiem, gdzie ja idę. Czuję, że źle idę, że to w ogóle nie w tą stronę. Tam się rozchodzą te dwie drogi. Jedna idzie prosto i dwie się rozchodzą. Ja teraz już sam nie wiem. Ale już jestem zmęczony. Muszę chyba sobie odpocząć chwilę. Dobra, tam prosto jest Warszawa, prawo Płońsk. Ale przecież z Płońska ja przed chwilą przyszedłem, to jakim cudem ja na bank idę w tą stronę, na 100%. Słuchajcie, wiem już gdzie jestem, znaczy nie wiem do końca gdzie jestem, ale w tamtą stronę prosto na rondzie muszę do Nowego Dworu. Naprawdę trzymajcie kciuki, bo myślę, że to będzie duży wyczyn, żeby tego stopa złapać. Samochodów tu jeździ naprawdę mało, nawet bym powiedział, że bardzo mało. Zaraz, nie wiem, czy ja w ogóle tu mogę stać, ale tak trochę po chamsku, no ale próbujemy, no nie mam innego wyjścia.
Nie mam nawet żadnego kartona, żeby wiecie, żeby pokazać, gdzie jadę, w które miejsce. Pusto, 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 ale no nie mam wyjścia, muszę tu stać. A to jest moja jedyna droga w tej chwili. Zatrzymasz się? Nie mam ci tego za złe, mordeczko. Ale też tam jedziesz. Kurwa, chociaż trochę mi podrzućcie. Zatrzymasz się? Nie zatrzymasz. Nie zatrzymasz. Trochę słabo się ulokowałem. Stoję tu już jakieś pół godziny, nikt się w ogóle nie chce zatrzymać. Każdy albo zawraca, albo coś pokazują mi tymi rękoma, ja ich w ogóle nie rozumiem. Jest źle, bardzo źle. Jeszcze jestem w trakcie nagrywania filmu na TikToka, w którym co godzinę robię 2 razy więcej pompek. Przed chwilą zrobiłem 16 i za godzinę będę robił 32. Mnie dodatkowo wymęczy.
I w końcu udało mi się zatrzymać samochód.
Dzień dobry, jedzie pan gdzieś w stronę Nowego Dworu? W tamtą stronę prosto?
Ja ale tylko nie, do Nowego Dworu nie, bo teraz jest ta droga się skręca, to nie.
A dokąd mógłby mnie pan gdzieś tam podrzucić?
Kawałek?
Tak, tak, no.
No to jak chcesz, to siadaj, no to cię podrzucę do tego.
Dobra, super.
I przedostałem się kilka kilometrów dalej.
A dziękuję panu ślicznie, do widzenia, miłego dnia. Udało mi się trochę podjechać. To najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja ciągle nie wiem, czy ja na pewno jadę w dobrym kierunku. To jest problem. Idę w tamtym kierunku. Zrobię kilka kilometrów z buta i ewentualnie później spróbuję złapać jeszcze jakiegoś stopa. Idę, kochani, wzdłuż trasy ciągle. Myślę, że już na spokojnie kilka kilometrów przeszedłem, ale w ogóle nie mam gdzie się tu zatrzymać. W sensie stanąć, żeby stopa próbować złapać, bo tu jest droga no, ekspresowa, więc nikt się tu nawet nie zatrzyma pewnie. Mam nadzieję, że jakąś stację znowu znajdę. Tam będzie mi łatwiej tego stopa znaleźć, a na razie to pielgrzymka. Rozkładam, widzowie, kolejnego stopa. Teraz próbuję stąd. Bo tu są światła i tu się ludzie zatrzymują i mają możliwość też, żeby tutaj wjechać zatoczkę i może mnie zgarnąć. Bo ja na piechotę nie dojdę pewnie nigdy do domu, albo za jakieś 2 dni, więc tylko i wyłącznie nam zostaje takie rozwiązanie, żeby się pchać ludziom do samochodu. Raczej nikt się nie zatrzyma, znaczy pewnie długo będę znowu stał. Ostatnio czekałem pół godziny, teraz pewnie będzie podobnie. Małe szanse są, że ktoś się zatrzyma, bo oni szybko jadą, mnie tu nawet nie widać. Pan z budowy dobrze mi podpowiedział, tam jest przystanek, żebym poszedł sobie na niego i w sumie miał rację. Nawet siedzenie mam. Tutaj to już luksus. Atakujemy, atakujemy, atakujemy.
W tym miejscu zdecydowanie najdłużej czekałem, aż ktoś się zatrzyma, ale to była już moja ostatnia prosta do domu.
Chyba mamy, widzowie. Widzowie, udało się, a jesteśmy uratowani, ktoś się zatrzymał do nas. Dzień dobry, jedzie pani gdzieś w stronę Nowego Dworu?
Do Warszawy.
A mogłem się z panią zabrać?
I w taki sposób dostanę się do miejsca, z którego będę miał około 3 km do domu.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Udało się, widzowie, wysiadłem z samochodu, jestem już dosłownie pod Nowym Dworem u mnie. Zostało mi jeszcze może ze 3 km do przejścia na piechotę i będę w domu. Nie mogę zapominać, że zostały mi do wykonania jeszcze 2 zadania. Zaraz mnie samochód potrąci na bank. Już ostatnia prosta, jeszcze tylko 2 zadania mam do wykonania, ten napój i wymienić się z kimś częścią ubrania. Zaraz będę to robił, więc oglądajcie do końca koniecznie. Mamy, kochani, no rusha. Zadanie wykonane, jeszcze jedno. Wypiję całego naraz, bo od rana nic nie piłem, od 8 jak wyszedłem z domu. 14:20, jestem w domu, nie wykonałem tylko jednego zadania, więc wykonam jedną karę z najbardziej lajkowanego komentarza i zobaczycie to u mnie na Instagramie, więc wbijajcie.